Cześć, dzień dobry. To nie jest pierwszy kei car na kanale, ale pierwszy, do którego jest okazja wsiąść. Jest to Nissan Roox i jak wszystkie kei cary musi spełnić wymagania wymiarowe i e, pojemnościowe oraz mocowe, ale spójrzcie, ile w tym maleństwie jest miejsca. Jak z tyłu, tak i z przodu. Nie jest to może nie wiadomo jaki luksus, ale na pewno o dużym dyskomforcie mówić tu nie można. Nie wiem, dlaczego nie ma tutaj dociągów, ale spróbuję się rozebrać. Śmig z plecaka, wejść i proszę. E, ja mam metr dziewięćdziesiąt trzy, także jak na taką pchełkę, myślę, nie ma wstydu. Fakt, że teraz tutaj bagażnika nie ma, no ale nie zawsze potrzebujesz jechać samochodem nad morze. No i zobaczymy też, jak to wygląda zza kierownicy. Chodź, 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 chodź. Czekaj, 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 przyjacielu, już to wszystko pokazuję. Widzieliście, ile miejsca było z tyłu. No a teraz z przodu. Hop. Wsiadamy i jest jakby znośnie. Miejsce nad głową. Kurde, super. Zamkniemy. Oj, dobra, i tu już jest troszkę ciaśniej. Tu już łokieć musi być wyprowadzony na zewnątrz. Ale kozak. Dajcie znać, czy byście jeździli takim kei carem, bo to jest opcja godna rozważenia. Ode mnie to tyle i do następnego. Heja!